Hej, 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 siemanko, siemanko, jestem Bartoszek i to kolejny odcinek na moim kanale z Lego Batman The Video Game. Zobaczmy teraz piąta misja, jeśli film się spodoba, na szczycie wieży. Jeżeli film się spodoba, możesz zostawić lajka, łapkę w górę, zasubować i wejść w komentarz, tam w link. No i dobra, za wyglądem klauna i szerokim uśmiechem kryje się szatański umysł owładnięty chęcią wyrządzenia jak najwięcej szkody wrogowi numer jeden, Batmanowi. W arsenale Jokera można znaleźć można elektryczną rękawicę, rękawiczkę, która rękawiczkę zabójcze, karabiny maszynowe oraz gaz rozśmieszający. Zaczynamy tutaj. Pan Ćma w poprzednim odcinku pokazał nam kościół ten. Co to? Robin, uciekaj! Dobrze. Dzisiaj będzie live prawdopodobnie z Minecrafta, a przed może będzie też znowu z czegoś C S a czy coś. Haha, Batman powrócił! Na szczycie wieży! Tutaj szybko monety zbieram. Idę w lewo, no. Powoli chcę całą mapę odcykać. O, widzę już jeden mini zestaw. Ej! We trzech! Tak, we trzech! Na szczycie wieży. Da się tu coś zbudować? Drabinę to zbuduję z wszelką chęcią. Ale monety se zbiorę, no bo w tej misji nie wiem, czy dużo będzie monet. Mini zestaw, dziękuję, da się stąd. Nie. To tu się przesuwało chyba zawsze. No. Um. O, tu są ci. Czekaj, wszyscy zeskoczą, to ich tak naraz. Żeby mnożnik. Razy trzy, razy trzy, razy trzy. Mogłem więcej, no ale... W ogóle ile pod kościołem jest śmieci? O, widzę tu kolejny jakiś... O, a, potrzebuję bombowego do kostiumu, czyli to jest jakoś... Ten bombowy gdzieś jest, tak? Chyba nawet wiem, gdzie jest, tam na początku był po prawo.
Najpierw zbior... A czekajcie, czy w ogóle jest... Nagrywa się. Fu. No i dobra. Tak się nagrywa, to idziemy dalej. Jakieś kwiaty, kwiaty, kwiat, kwiatami, monety. No, tu kostium jest. To dobrze mówiłem. Mogę sobie tu usiąść. I tu powinien być kostium wybuchowy. A tu szybujący i tu tak, aha. No dobra. Idę od razu tu do tego, żeby zebrać kostium i tego gryfa. Nie, nie wiem, co to jest, czy gryf. O Jezu, no piruety robi. A czekajcie, bo ja tutaj widzę jakieś moż możliwości. No nie. Muszę cy... No nie. Poczekajcie. O nie. No dobra. A ja wiem i tak, jak w sumie tam się dostać. Wystarczy uniki na razie zrobię. I pójdę tu. A właśnie, poczekajcie, bo tu coś Batman mógł też gryfa. A on co dawał? Pewnie dwa na trzy? A przecież tu jest jeden. A, bo to nieczynny był. Jest. To się chyba rozwalić nawet dało. A ja wiem i tak, jak do tego gryfa dojść. Wiem, że ten mini zestaw da się zebrać przez ścianę. Ej. Wow. To było trochę agresywne zajście. Tutaj szybko zbiorę. No i co? No i wychodzi teraz Harley Quinn. No i Batman, idziemy. Podjadę sobie. Trzeba tymi strzelać w to coś. Boom. Boom. Rzuca granatami.
Buduję lufę i siedzisko. Uciekaj stąd! Nie wiem, po co to spadło, po co ona to chyba zwaliła. Ostatni. Aj, moneta. Moneta, fuck. Mam pięćdziesiąt tysięcy i połowę. A zobaczcie, tu można... To nie wiem co... Aha. Wiem, jak to zdobyć. Trochę będzie odcinek trwał dłużej, no ale zdobędę. To się nie będę cackał, wezmę Batmana i zrobię to. Batmana i zrobię to, co chciałem. Idę tu. A. Hop. Hop. Cięcie, przerwa. Nie no, nie ma cięć. Zawsze w takim momencie by mogło być, ale znaczy... Nie wiem, po co cięcia do takiej gry. Wybuchnij, dajmy mi zestaw. No rękę ci prześwituje przez to, no pewnie to testowali, czy się da. No dobra, teraz idziemy na górę, <laughs> co się dzieje? I tutaj. I trzeba iść po kostium szybujący, on jest blisko chyba, nie. Ale no, czego się nie robi dla mi zestawa. Hop, fioletowa monetka. Tutaj zawsze mogę zrobić cyk. Bum i ciachrach. No jak ona... Ja, ja chcę tą postać, żeby tak skakać. No wiadomo, że tak nie będzie skakać, no ale szkoda. O, zebrałem niebieską. Tą drugą monetę da się? Da się na pewno. Wystarczy stanąć. Nie wiem, gdzie stoję, na czym.
Wszystko niebieską monetę. Ej, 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 co to, co to, co to jest? Jak wy to widzieliście, to przepraszam. A właśnie, spróbuję tym szybującą. No. Przelecieć całą mapę. O! Co to? A tu, no, zapomniałem o tym. A jeszcze chcę coś sprawdzić. A nie sprawdzę. A tu kolejny był. No, trochę tego dużo. Super bohater. Tu powinien być strój. Tylko Robin musi stąd wyjść, Batman też wejść. Idziemy po mini zestaw, no. Fu. Przecież to jest twoje pięć minut. Ej, bo ja się zastanawiam, czy się da. Ej, o kurde, tego nie przemyślałem. A oni tu wrócili. Ej, kolego, da się po tobie? Bo się nie da. Nie, no nie gadaj. Co za fail. No nie. Jeszcze raz, na pewno się da. Trzeba zrobić manewr. O Jezu. Ej, da się, na pewno się da. Nie wiem, stąd. Nie. Ej, jakbym się nie zblokował. Dobra, ostatnie dwie próby, żeby tutaj nie próbować. Ostatnia próba. No nie, nie. O, dobra. Nie da się, widzieliście ten manewr? Teraz można wrócić do przejścia misji. Co jest? To to wróciło. No nie, prawie ją uderzyłem. Co ty kurde, ja już cię mogę nadgonić daleko. No przeskoczyłaś sobie? No ja też mogę skakać. Kurde, co ty myślisz? To już tu jestem? No to ta misja trochę długa. Krótka jest, no ale mi się wydaje, że dziesiąta misja na kanale była dłuższa. Nie, krótsza.
A, czekaj, muszę to w drugą. Był monetki, niebieskie monetki. No Jezu. O. O, Robin tu jeszcze jest potrzebny. To jest kamyk. Ty go naciśnij. Jak ja będę na górę wchodził. No i co? No idziemy pokonać Jokera. Joker nic już nam nie może zrobić. A pokazuję coś? Da się. Tylko trzeba dobrze wystrefować. No nie. No wiem, że się da. O. To tam, że to była tylko niebieska, no ale... Tutaj przejście, przejście. Weź nie pytaj. No, no chociaż to jest w takim miejscu, że trzeba być tu we dwóch. Cyk! I wchodzimy! Oj. Bez kostiumu oczywiście. O, o. Robin też. Harley Quinn w dzwonie. Joker w dzwonie. O, w dzwoneczek. Przecież jak ja uderzę w dzwona, to... Nie wiem, kowadło widzę, że tworzy i spadłem. A w ogóle pana to. Lecę se tu i tu powinna być niebieska. Znaczy fioletowa powinna być, ale jest niebieska. O. Są trzy niebieskie. To jest satysfakcjonujące, jak coś się otwiera, nie wiem czemu. Teraz do góry. Tu, aha.
Uderzyłem głową w rurę. Tu jest mini zestaw u góry. Aha. Już w dzwona uderzył, a tu moneta była. Ej, w ogóle jak na taką misję, to tu kurde tyle monet ma. Trzeba wstukać w stuku pół kaczka. Co jest? No dobra, chyba już. Poczekajcie, ile film trwa piętnaście minut, a ja myślałem, że będzie z dziesięć. No dobra, to nie jest najdłuższy film, no. Ale to już od... Kurde. Mogłem w sumie wziąć tamten kostium z wybuchaniem i to tu wybuchnąć. W sumie by się dało. Ale nie, tak, by można było to zrobić w sumie. Znaczy nie, że ja teraz bym to robił, ale... Bo tu są przecież jeszcze te takie zmienniki. A. No i dawaj. Wstawaj na to. Joker też tak skacze, ja też tak chcę skakać. I co on tutaj coś... A, dzwoni po kogoś. Ja pouderzam sobie w dzwona, daj spokój. Dobra, telewizor. Co on robi? Co to było? Proszę państwa, ja tutaj... Nie, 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 ładuję, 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 ładuję. Szybko trzeba drugi tworzyć. Ładuję, ładuję, nie, nie, nie. No! Dobra. Słychać pewnie pada. Ale lecimy. Ach, dostał wodą. Bolało go to na pewno. A w sumie po co, jak przyleci? Tera, tera, tera. Nie zdąży strzelić. Nie no, trochę mi obił. Teraz możemy do drugiej maszyny. Ma max. O, jedno mi zabrał. To jest dobry znak, bo teraz jak mi sobie zabierze dwa i dwa, no to ja zginę, no ale... Wow, nie trafiał i tylko jedno. Tylko mi cztery serca zadał tym maszyną. Pięć, no dobra. Ile? A, on mało ma serc.
O, ta, ta! Co on robi? Znowu będzie robił bzy bzy. Hono tu! I na jeden H P. A. Jezu, to był najłatwiejszy boss. Potańczył, wziął prądem. A Batman kostiumu nie ma. Nie toperze, nie toperze. Koniec! I tym akcentem, tym akcentem przechodzimy do piętnastu kolejnych odcinków, gdzie będziemy grać misję u złoczyńców. Tutaj, wow, prawie sto pięćdziesiąt tysięcy, jakbym nie spadł, to by było więcej, to by było sto pięćdziesiąt. Mini zestawy, to będzie karta Jokera, no dokładnie. Dokończ historię. O, no i dobra, tutaj, a no to dlatego też dłuższy film będzie, bo tu jeszcze taka cutscenka. Aha, ćma co robi. Tutaj Joker sobie strzelił w głowę. I Batman. O. Linę. Joker. I Batman i Robin. O, sygnał.
O. Lego Batman The Video Game. Prawie koniec gry, no ale jeszcze do tego końca trochę daleko. To przeskipnę. No i co? No i mamy tutaj złe, a ja jeszcze bym tam do azylu Arkhama. Ja nie chcę do azylu, tylko ja chcę coś pokazać. Znaczy zobaczyć w ogóle. Patrzeć na każdą misję. Tutaj dwadzieścia mini zestawów, pięć, dwa. dwa, pięć, dwa. Tutaj piętnaście, pięć i zero. I tu też będzie dwadzieścia jeden, pięć i zero. No tutaj najwięcej mini zestawów. Ja jakby nie ten, co poleciałem tam oszybowaniem. No i co? I wszędzie jest superbohatera pięć. I tym idziemy tu w górę, góra, góra. I tam się odblokowała misja dodatkowa. I to. I po tym się chodzi tam super zestaw. Posiadłość Wayne'a. I tu można zobaczyć wszystkie. Tu dużo było, osiem. Najwięcej w jednej misji miałem chyba osiem właśnie w tamtej. pięć, sześć, cztery, siedem. osiem i siedem i... Dobra, stanę tu. I to jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że się... A poczekajcie. Nie, to nie o to chodzi. Mam nadzieję, że film się spodobał. Łapkę w górę, sub by było mi miło i pa pa!